Atopowe zapalenie skóry jest chorobą zapalną, chorobą, która przebiega przewlekle z okresami pogorszeń i z okresami remisji. Chorobą, która występuje znamiennie częściej u rodzinach, w których jest atopia. Atopia to jest takie bardziej ogólne pojęcie i do chorób atopowych, oprócz tego atopowego zapalenia skóry, zaliczamy również alergiczny nieżyt nosa, zaliczamy astmę oskrzelową, alergię również kontaktową. Jest to choroba, która wydaje się, że w tej chwili jest jakby coraz częstsza, nawet mówi się o 25% małych dzieci chorych na atopowe zapalenie skóry, z tym, że dane te dotyczą przede wszystkim krajów, które są wysoko uprzemysłowione, krajów, jak to mówimy, z dużą cywilizacją. Zdecydowanie mniejsza liczba zachorowań jest w krajach o niższym standardzie. Czyli można powiedzieć, że niewątpliwie atopowe zapalenie skóry to jest bardzo duży czynnik taki cywilizacyjny, czyli kraje wysoko uprzemysłowione mają rzeczywiście zdecydowaną większą ilość zachorowań na atopowe zapalenie skóry. Jest to choroba, która również ma podłoże genetyczne, czyli tak jak mówiłam na wstępie, w rodzinach, w których jest ta atopia, dzieci znamiennie częściej mogą chorować na atopowe zapalenie skóry. Według tak zwanych statystyk, chociaż medycyna to nie bardzo lubi te statystyki, jest tak, że jeżeli obydwoje rodzice mają jakąkolwiek chorobę z kręgu alergicznych, to 70% dzieci będzie również miało którąś z tych chorób, w tym również atopowe zapalenie skóry. Ale proszę na to spojrzeć z drugiej strony, 30% dzieci ma szansę być zdrowym i to jest bardzo ważny czynnik. Nie są do tej pory wydzielone geny, które są odpowiedzialne za rozwój atopowego zapalenia skóry, ale to genetyczne podłoże niewątpliwie bierzemy pod uwagę. Jest to choroba, która zdecydowanie jakby częściej staje się ostatnio modna, o której się mówi dużo, ale głównie w jakichś jednak portalach społecznościowych, a tak naprawdę mam takie wrażenie, że jeżeli chodzi o medycynę czy całe struktury medyczne, jest to troszkę choroba, która jest zamiatana pod dywan. Po pierwsze dlatego, że bardzo mało jest ośrodków, które leczą atopowe zapalenie skóry i rzeczywiście ci pacjenci szukają pomocy wszędzie, stąd myślę, że z chęcią będą wysłuchiwali tego mojego krótkiego wykładu na ten temat.